Główny przychód z nieruchomości to wynagrodzenie w postaci czynszu najmu. Jednak mogą pojawić się dodatkowe przychody. Pojawiać się to może nieco złe określenie, ponieważ zazwyczaj to sam inwestor je zapoczątkowuje. Widzisz, tu powinna obudzić się Twoja kreatywność. Im będzie większa, tym więcej rzeczy, a przy tym przychodów będziesz w stanie wypracować na danej nieruchomości. Dokładnie. Musisz nauczyć się wypracowywać ekstra zyski. Jak? No, tego to już Ci nie powiem. Za to podpowiem, co może być tymi ekstra zyskami. Jeżeli będziesz posiadał na przykład piwnicę, możesz wynająć ją za dodatkową opłatą. Identyczna sytuacja może dotyczyć miejsca parkingowego. Jeżeli nabędziesz nieruchomość budynkową, to zastanów się, gdzie umieścić ewentualne reklamy firm, które chętnie by za to zapłaciły. Widzisz, mój kolega ze Szczecina wynajął mieszkanie, z którego otrzymywał tysiąc złotych czynszu. Wynajął też powierzchnię balkonu pod reklamę, z której to otrzymywał dwieście pięćdziesiąt złotych co miesiąc. Mieszkanie miało trzydzieści metrów, zaś balkon dwa. Porównując pracę każdego metra, to metr mieszkania wypracował nieco ponad trzydzieści trzy złote, za to metr balkonu sto dwadzieścia pięć. Podam również inny przykład. Kiedyś mój inny znajomy nabył sporą nieruchomość użytkową. Remont zaczął od wycinania starego, metalowego płotu. Zaczepił go właściciel sklepu obok, który zaproponował mu pieniądze za wywieszenie reklamy właśnie na tym płocie, który bezpośrednio graniczył z ulicą i ciągnął się na pięćdziesiąt metrów. Po dwóch tygodniach widać było kolorowe reklamy, które kompletnie zasłaniały zdezelowany płot. Później znajomy powiedział mi ze śmiechem, że o mały włos z własnej głupoty pozbyłby się tak dochodowego miejsca. To jedynie przykłady, które możesz wykorzystać w przyszłości lub czerpać na ich podstawie inspirację w podejściu do potencjalnych nieruchomości i analizy przychodów. Wiedz, że zmniejszenie kosztów jest dość proste w porównaniu ze zwiększeniem dochodowości nieruchomości. Wytrawny inwestor musi być dobry i w jednym, i w drugim. Zresztą zobacz, jaką potężną moc posiadają dodatkowe uzyskiwane z nieruchomości złotówki na wskaźnik R O I.
Jeżeli jesteśmy już przy przychodach, to nieruchomość nie ma zbyt wiele możliwości ekstra przychodów. Chodzi mi o to, że kosztów jest po prostu o wiele więcej. Robert Kiyosaki mówi, że warto skupić się na tak zwanym wielkanocnym zajączku. Wchodząc na nieruchomość, poszukaj swojego zajączka, gdziekolwiek by się schował. Niektórzy kupują stary budynek, aby na jego miejscu postawić wspaniały biurowiec. Chodzi im o lokalizację. Inni kupują duże mieszkanie, by zrobić w nim dodatkowe pomieszczenia i wynajmować na pokoje, co jest intratniejsze od wynajmu całości. Widzisz, sposobów złapania zajączka jest wiele. Sam musisz określić swoje metody. Powracając do programu, to wiedz, że ekstra przychody są liczone niezależnie od przeprowadzonej modernizacji, czyli już od pierwszego dnia od nabycia nieruchomości. Powierzchnię balkonową możesz wynająć nawet, gdy wnętrze lokalu znajduje się w centrum remontowej zawieruchy.